Siemaneczko, jestem Monares. Dzisiaj ostatni odcinek, jeśli chodzi o wrzucanie filmów tygodniowo, czyli taki ala prezent ode mnie na te święta. To jest taki ala właśnie ostatni prezent na święta, czyli ten film tygodniowo. Przez cały ten tydzień oczywiście. Więc to jest ostatni film z tego, że wrzucam cały czas, czyli prezent. I widzę, że nie wyłączyłem chyba internetu, więc poczekajcie, un momento. No dobra, jestem. Więc no, później filmy będą normalnie, czyli co wtorek i piątek. Jeśli wam by się takie coś spodobało i byście chcieli, żeby tak to było, żeby co dzień był film, no to już jest inna kwestia, of course. To widzę, że weźmiemy tego pana Okulasa, bo musiałbym troszeczkę co innego zrobić, czyli mieć montażystę. Tak to bym się nie wyrabiał z czasem. Już błąd zrobiłem, bo niepotrzebnie ustawiłem, miałbym już drugiego. Dlaczego wziąłem tego grzybka? Ponieważ jest noc, a słoneczniki podczas nocy by nie grałyby. W sensie nie byłoby good, tylko one by, a słońca nie mamy, nie? A przede wszystkim są tańsze i lepsze, bo po czasie urosną, więc tak jak nam dadzą, to ile trzeba słoneczka. I mamy planszę, jak widzicie, z mgłą. Więc potrzebujemy coś, co by rozświetliło tą drogę. Mam nadzieję, że też obejrzysz do końca, bo jeśli tak, to napisz, do którego momentu obejrzałeś, czy do pierwszego, czy do drugiego, czy tak dalej, i tak dalej. No, żebym wiedział, do którego mniej więcej ty oglądasz. I też w sumie nie, to już co innego będzie. To będzie co innego. Dobra, cyk. Myślę, że pójdzie git jedna fala, więc jest spoko. Się tak zastanawiam, bo trochę chyba mamy już tych monet w tych plencach, więc mógłbym coś zakupić. Chyba to zakupię sobie coś tam, nie wiem co jeszcze, pod koniec odcinka lub poza odcinkiem już. No dobrze idzie. Ale nie wiem, czy Nie wiem, czy to wytrzyma ta fala. Myślę, że tak, ale będzie ciężko. To już możemy kłaść te właśnie lilie wodne. O nie, idzie ten z pachołkiem na głowie. Czy oni go powstrzymają? Już widzę, że tak średnio to im ujdzie. Ajajaj. Trzeba uszykować się z czymś. Cyk. Dobrze, że go wziąłem. Więc widzę, że potrzebuję tych lepszych. Tych strzelców Ola. Snajperskich. Shit, czemu na dole musi iść? Ach. No i co, no nie zażrę, no. Muszę go tak powstrzymać chwilowo. O nie, Jack idzie ten. Z pudełkiem całym. O. Kurwa, dwóch mi skosił. On po czasie wybucha. Trzeba go pokonać przed tym, aż zanim wybuchnie. Wybuchnął z wrażenia albo z tego, że zbyt długo grał, nie wiem. Nieważne. Jak widzicie, w sumie trochę widać ich czubek. Zwłaszcza z tego pachołkiem, bo on ma taki kolor, że widać. Więc no. Ale roślinki widzą, nawet jeśli my nie widzimy, co idzie na początku, to roślinki widzą, więc one strzelają od razu, więc to nie jest problem. No, idzie dobrze. A z tymi będzie trochę lepiej. Idą na razie te zwyczajnie, ale nie wiem, czy też nie idzie ten z pachołkiem na głowę. Na górze widzę, że jeden idzie zwyczajny. Nie tam dużo mam trochę już tych monet. Panie. Pewno coś zakupię. Okej, Mr. Ogór. O, idzie ten tu, ale to dobrze, tak jak mamy zabezpieczenie. No i tyle go widzieli. Pewnie teraz pod tym basenem dużo jest takich zwłok zombie zatopionych jak niczym statki, okręty wojenne. Ale to przyjdzie, no. Siup. Tego tak potraktujemy, nie chcę, żeby mi gdzieś wybuchnął blisko. O, diamencik nawet. U, diament 1000 daje. To spoko nawet. Zawsze, zawsze coś, nie? Bo to przynajmniej więcej niż takie zwyczajne.
Okej. I mamy coś, co nam rozświetli drogę. I mgłę. Co tu mamy? Plantern. Plantern. Dobra, będziemy nazywać go Plantern. Albo świetlik. Uuu, widzę, że trochę to już jest ciężki orzech do zgryzienia. Futbolista zombie. Oj, oj, oj. Not good, not good. Co by to użyć na niego? Weźmy to tak, bo to przetestujemy i sprawdzimy. Jak na pewno ten lepszy orzech. Orzech, mur. Cyk może. I jeszcze tego. Albo nie, weźmiemy tak. I coś mocniejszego. Chyba to by było dobre. No, Peter się wydaje lepszy. Będzie drożej kosztować, ale myślę, że jeśli aż tak dużo nie będzie wychodziło, no to będzie spoko. A pamiętajmy, że na początku możemy ładnie wyfarmić, więc może jeszcze zdążymy nabić chociaż jednego. Jakoś tam nie wyskoczy mi z mgły. Bo to jest przedostatnia plansza i później będzie ostatnia plansza. Czyli dach i będzie zakończenie tej serii. A później może zobaczymy, czy będzie jeszcze dwójka, czy jakaś inna gra. To też by się przydało, bo trochę... No już nagrałem chyba tak jedna jest stała seria. Druga właśnie zakończyła się, czyli Case Animatronics. Oczywiście chwilowo. Są też Plancy. Czy już druga seria, która jest w trakcie robienia. Co to jeszcze ja robię? Coś tam jeszcze nagrywam, ale co to nie wiem. Ale chyba te dwie serie mi się wydaje, ale pewności nie mam. No widzicie, teraz trochę lepiej mi to poszło. Teraz mogę już Lilia nawet wodne stawiać. Wcześniej niepotrzebny błąd zrobiłem. Już tak od razu jednego tego grzybka i lilię wodną i musiałem trochę poczekać, aż wystąpi kolejne słoneczka dwa. Okej. Na razie jest good. Futbolista zombie też nie biegnie. Też nie jest good. Jeśli on tak nie będzie biegnął, no to będzie spoko. Znaczy do fali, nie? Bo do fali to jest troszeczkę jeszcze.
A są dwie fale. Więc no, mam nadzieję, że jakoś to wyjdzie. Chwilowo te darmowe to mogą być. Ale później to już trzeba te tripitery dawać. Nie no, zdążymy, no spokojnie, panie. O, już mamy nawet. Dawać mi tripitera. Tripiter będzie przydatny. Tylko że szkoda, że nie tu gdzie trzeba położyłem, bo idzie ten z pachołkiem na głowie. Fuck. Dawać, tak? Muszę go chwilowo zatrzymać, bo przecież on by mi zeżarł roślinki. A Tripiter już działa, więc jest git. Okej. Pytanie, którędy on idzie ten zombie. A, płynie sobie. No dobrze, dobrze, to sobie płynie. Jechaj przygodą, zatonął aż. Dobra, pierwszy mur, pierwsza latarnia. No ładnie działa. Zresztą my już widzimy, jaki zombiak będzie nam wszedł. Mamy już dwa tripitery, więc w razie gdyby jesteśmy uszykowani na futbolistę zombie, ale czy on wyjdzie, bo jakoś nie wychodzi, więc mi się wydaje, że podczas fal będzie wychodzić. Dawać, dawać. Już tam tonie zombie, bo chcę falę zakończyć. Numer 1. Okej. O, tutaj trochę mniej daje, ale zawsze coś. Przecież nie wiem, może bym przestawił, ale na razie tak zostawimy, bo chciałbym minę przed tym latarnią, powiedzmy, że świetlikiem, tak będziemy to nazywać, dać i mieć zabezpieczenie w razie gdyby był. Bo jakby mi zjadł latarkę, latarnię, świetlika. Nazwijmy to świetlikiem, dobra, będzie prościej. Będzie prościej to nazywać świetlik.
Nie, no jest git. 4 tripitery, ale futbolista zombie nie poszedł. Zaskoczony jestem. Chociaż nie, bo myślałem, że on szybko został zdjęty, no ale on trochę jednak wytrzymałby, więc powątpiewam. A tutaj więcej tripiterów, więcej tripiterów, tym lepiej. Tutaj sobie przestawię to. O, pięknie. Już na wodzie mniejsze, bo na wodzie chyba bardziej powoli się poruszają. A aż tak nie trzeba właśnie zabezpieczyć tej wody tymi wodnymi, darmowymi roślinkami, czy tam grzybkiem. No, jeszcze te mury zatrzymują. Dłużej chyba wytrzymają też, więc to też jest jakiś plus. Aczkolwiek jak to na długo starczy, to nie wiem. Ale na pewno na dłużej niż ten zwyczajny orzech. Dobra. Jest git. Już tyle tripiterów nastawionych jest, że już nie ma, że nie przejdziemy. Idzie ten. No, abyśmy go zdążyli ubić, bo on by tutaj zniszczy by. Oj, chyba tak coś stanie się. Uff, zdążyliśmy jednak go ubić. Przedtem, zanim wybuchną. Bo jakby mi wybuchnął, to bym wziął te dwa orzechy plus jeszcze tego świetlika. Dobra, ostateczna fala. Czy teraz futbolista zombie przyjdzie? Tak. No to aż tak się nie musiałem obawiać go. On jednak na końcu poszedł. I to jeden. Myślałem, że dwóch chociaż pójdzie, ale jeden to spoko jeszcze. Aczkolwiek on jest wytrzymały, więc tu zostawiłem właśnie ziemniaczaną minę na wszelki wypadek. Żeby nie było. No trochę jednak wytrzyma. Aczkolwiek, no. Nie przebije się. No już padło. Ten też zatonął. Ciach, mamy. Co tu mamy? Mamy kaktusa. Uuu, kaktus. Kaktus. Dobra, kaktus kaktusem. No, tutaj też dużo poziomów nie ma. Aż tak. Będą jakieś wazy. Ale ja wam dziękuję na dzisiaj i cóż, do następnego.